Panie i panowie, prezentuję nową szkolną maskotkę.
The eagle has landed.
Orzeł wylądował i wygrał jednogłośnie.
Yep, everyone agrees Skipper is best fine.
Wszyscy się zgodzili, że Skipper najlepiej zrobi z siebie pajaca.
Or if I can make a fool of myself. Thank you.
Dziękuję.
You're welcome.
Proszę.
I knew you had it in you, And the best part?
Wiedziałem, że masz talent. A najlepsze jest to, że dziewczyny lubią maskotki.
Ladies love the mascot. Whoa, that is power.
Mają wielką moc.
I'm gonna use every bit of it on Hey, when she comes by, make sure she has I'll be right back.
Wykorzystam ją na Tiffany. Jak przyjdzie, to ją przytrzymajcie. Zaraz wrócę.
Nature calls.
Natura wzywa.
But you can't go.
Nie możesz odejść.
Got this surprise for you.
Skipper ma dla ciebie niespodziankę.
I'm gonna be late.
Spóźnię się.
If it's so great, hey, that rhymes.
Jak to takie fajne, to czas na to potem znajdę. Nawet mi się zrymowało, wykorzystam to do wiersza.
I can use that for my poem. Wait, great, wait.
Fajne, wszędzie znajdę. Fajne, wszędzie znajdę. Gdzie Tiffany?
What happened to Tiffany? She was gonna be late and said I could wait.
Powiedziała, jak to fajne, to czas na to znajdę.
Oh, great. Just my fate. I'll never forget that idiot.
Taki mój los, z każdej strony cios. To oni tak rymują.
What's with all the So it's this big surprise.
Co to za niespodzianka?
I can't tell you.
Tajemnica.
Yeah, Skipper wants people to look at completely new mascot.
Skipper chce zobaczyć twoje spojrzenie, jak tu się pojawi jako nowa maskotka. Druk! Przepraszam. Skipper będzie przebrany za wielkiego ptaka?
Skipper's gonna come out big bird costume? So that's why Tiffany quit the cheerleading squad.
I to dlatego Tiffany opuściła grupę cheerleaderek.